Moment, moment.
Jedenastoletni Olek w Głogowie dwudziestego ósmego lutego został siłą wyszarpany z domu. Wykręcono mu ręce, zawleczono go do samochodu, do którego na siłę go wrzucono. Dzisiaj dowiedziałem się, kto siedział za kierownicą tego samochodu. I to, słuchajcie, to jest już hardcore.
Odsuń się, odsuń się.
To, co widzimy, to przemoc stosowana na jedenastolatku. Porwanie w świetle prawa, osłaniane przez panią kurator i pana policjanta, który gazem przy twarzy straszy rodzonego brata Olka. I teraz tak, ci wszyscy ludzie doskonale wiedzą, co jest w tych papierach. Wiedzą doskonale, dlaczego Olek nie chce mieszkać z mamą. Uwaga, to jest pismo, które szkoła Olka wysłała do prokuratury. Jest to protokół rozmowy Olka z psychologiem w szkole. Cytuję. Rozmowa dotyczyła tematów szkolnych, samopoczucia chłopca w związku ze zmianą szkoły oraz tego, jak przebiega budowanie nowych relacji rówieśniczych w klasie. W pewnym momencie, nie nawiązując do wcześniejszych wątków rozmowy, chłopiec poinformował, że cieszy się, że nie mieszka u matki, gdyż, jak sam Aleksander to ujął, partner mamy ma przyglądać się mu w czasie kąpieli.
Gość, z którym mieszkało moje dziecko,
Partner, partner mamy, tak?
mojej byłej żony, tak, tak, dokładnie, uporczywie, natarczywie wchodził mu do łazienki i lał mu.
I twojej byłej żony. Mhm. Przepraszam?
Lał do kibla, kiedy dziecko się gołe kąpało w wannie, patrząc mu się w oczy.
I teraz na to prokuratura rejonowa w Wolsztynie. Postanowienie o odmowie wszczęcia dochodzenia. To rozwala człowieka na kawałki. Uzasadnienie. Zapnijcie pasy. Wspólne korzystanie z łazienki przez osoby tej samej płci, gdzie jedna załatwia potrzeby fizjologiczne i w tym celu zdejmuje bieliznę, a druga w tym czasie się kąpie, nie dają tu obiektywnego i rozsądnego obserwatora podstaw do przyjęcia, iż zachowania te miały jakikolwiek aspekt seksualny i stanowiły prezentację treści pornograficznych.
Jezu!
Pozwól mi to doprecyzować, bo mi, jako ojcu dziecka w bardzo podobnym wieku, nie mieści się to w głowie. To znaczy tak, twój syn w domu, w którym mieszka ze swoją mamą, tak, kąpie się w wannie.
Tak.
I wchodzi obcy dla niego człowiek i wyciąga penisa przy nim.
Tak. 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 I dla prokuratury, i dla mamy, i dla wszystkich organów jest to normalne.
I w końcu grande finale. Wielki finał tego, co chcę wam przekazać. Człowiek, o którym w szkole psychologowi opowiadał Olek, siedział za kierownicą samochodu, do którego na siłę wciągano to biedne dziecko.
Długi czas. Naprawdę nie
I policjanci, i prokuratura, i pani kurator, i Wysoki Sąd doskonale wie, co jest w aktach sprawy. A jednak nikomu nie robi problemu to, że dziecko zaciągane jest na siłę wbrew swojej woli do samochodu, za którego kierownicą siedzi facet, który przy tym dziecku wyciągał penisa w trakcie kąpieli dziecka. Na miłość boską, jestem ojcem i nie mieści mi się to w głowie. A wam?